Witajcie moje drobne robaczki, rybaczki. No. Dzisiaj poruszę bardzo ważny temat. Z racji tego, że ostatnio bardzo dużo kobiet zgłasza się do mnie e, z chwilą, kiedy jest podejrzenie nowotworu złośliwego, bądź już mają diagnozę nowotworu złośliwego piersi. E, I tak <clears throat> myślę, że taką ciekawą w ogóle tematykę podejmę dzisiaj. Przynajmniej spróbuję. E, jest jak taka rozmowa wygląda. Co mówię takim kobietom, które na, tych, na, na dzień dzisiejszy nie wiedzą, co będzie dalej i no, są załamane, co tu dużo mówić. Ja sama tak miałam, więc to jest dla mnie normalne. Tak, ja mam taką dzisiaj piękną, o, yy, kitasz i kiedyś to się nazywała palemka. Yy, I w ogóle jestem już ładna, bo miałam usuwaną ósemeczkę i yy, mogę nieskromnie polecić stomatologię Szychowskich w Radomsku. Oni są zarąbiści i naprawdę elegancio, nic mnie nie bolało. Miałam usuwane chirurgiczne, chirurgicznie ósemkę ze stanem zapalnym i normalnie super, normalnie super. Pana doktora pozdrawiam. No ale wracając do tematu. <clears throat> Bardzo często mówię o tym, że pomimo e, ciężaru e, diagnozy i pomimo tego, że no, mamy tą niepewność e, i gdzieś tam z tyłu głowy nadal jest nadzieja, chcę, żebyście pielęgnowali tą swoją nadzieję, że dacie radę, bo dać radę, ja Wam to mówię, sześć lat po, po diagnozie, więc powinna mnie żyć, a żyję, więc wiecie, tak jakby norma. A tak serio, chodzi o to, żeby zerknąć na całą sytuację, jakkolwiek to brzmi racjonalnie, bo ja sobie zdaję z tego sprawę, wyciągnąć z tej sytuacji jak najwyżej, najwięcej pozytywów. Ja głęboko wierzę w to, że nic nie dzieje się bez przyczyny i zawsze yy, takie nawet ciężkie doświadczenia mają nam coś wynieść w życie, dają, mają nam dać taki drogowskaz. Możecie mieć mnie za wariatkę, szurniętą babę i tak dalej, ale uwierz ta mi, że kiedy mój mąż, jak zaczynałam mieć ataki paniki i tak dalej i problemy z ciśnieniem i nakręcanie się, że Um, o Boże, ja mam ciśnienie za wysokie i mierzyłam je co chwilę, bardziej się nakręcając, że ono jest takie wysokie, zaraz będę miała wylew uda albo cokolwiek innego. Mój mąż mi powiedział, żebym zastosowała techniki relaksacyjne i ja go po prostu wyśmiałam. Do momentu, dopóki powiedziałam, że okej, zróbmy to komisyjnie, zmierzę sobie ciśnienie, dziesięć minut spokojnego oddechu, jakieś rozciągania, nie mówię tutaj o jodze, broń Boże, bo to było dalekie od jogi, ale takie, wiecie, po prostu włączyłam sobie muzyczkę, którą ja na przykład uwielbiam, wokal trensik i to też zaszczepił we mnie mój małżonek.
Przy tej muzyce mogę tańczyć, płakać, śmiać się, sprzątać i też mogę odpoczywać. Dlatego ja ją uwielbiam. I e, People Can Fly, muzyczka w tle. Nie za głośno, ale też nie za cicho. Zamknięte drzwi. Praca z oddechem. E, I normalnie powiedziałabym, że ktoś jest szurnięty, ale ja to sprawdziłam. I serio, po dziesięciu minutach moje ciśnienie wróciło do normy. I robiłam tak codziennie. I okazało się, że po prostu nie musiałam już mierzyć ciśnienia, bo wszystko było ze mną okej. I ja głęboko w to wierzę, że jesteśmy w stanie zapanować nad tymi emocjami, choć to jest bardzo ciężkie, naprawdę bardzo trudne. Ale naprawdę głęboko w to wierzę, że to są takie drogowskazy. To są takie stopery nasze życiowe, żeby na coś zwrócić uwagę. I mówię, wiem, że to brzmi w ogóle z kosmosu i gadam, jakbym była po prostu jakaś walnięta, ale, ale tak jest. I mówię, że nic nie dzieje się bez przyczyny i żeby z tej sytuacji wyciągnąć jak najwięcej pozytywnych rzeczy. I naprawdę, ja każdemu to powtarzam, że po takiej diagnozie, nieważne, czy ona się, czy podejrzenie na przykład się potwierdzi, czy, czy już po prostu jest gotowy wynik histopatologiczny potwierdzający zmianę złośliwą, ale naprawdę po takich przeżyciach potem siadasz i naprawdę to niebo jest bardziej błękitne, a ziemia bardziej, a ziemia, trawa bardziej zielona. I człowiek naprawdę ma takie... Doświadcza życia troszeczkę w inny sposób. Wiele rzeczy staje się yy, nieważnych. Wiele rzeczy, którymi się przejmowaliśmy, już się nie przejmujemy. Yy, I nagle okazuje się, że to, co mamy w życiu, yy, to robi z nas po prostu najbogatszych ludzi na świecie. Bo naprawdę my sobie tak na co dzień nie zdajemy sprawy z tego, co, z tego, co mamy, co posiadamy, bo chcielibyśmy mieć zawsze więcej. To jest jak najbardziej normalne. Każdy ma jakieś marzenia, każdy ma jakieś cele. I każdy chce więcej, chce więcej, chce więcej. Tylko ważne jest w tym wszystkim to, żeby się w tym wszystkim nie pogubić. Bo chcąc realizować jedne swoje marzenia, możemy stracić to, co mamy, przeważając po prostu naszą całą uwagę i emocje na jedną stronę, a nie rozgraniczać tego. O, y, dolarek mój przyszedł, mało go było widać. Chodzi o to, że po prostu nie zdajemy sobie sprawy z tego, ile rzeczy mamy, ile osób mamy wokół siebie takich naprawdę wspaniałych. I że życie jest naprawdę cudowne. No i ta, ta trawa bardziej zielona, serio, napra- no naprawdę. Chociaż są... Ja nie mówię, że cały czas w ogóle jestem jak, e, jakbym była naćpana i w ogóle wiecie, wow, jak tu jest pięknie, słońce świeci, w ogóle super, nie? Oho, ho, śnieg sypie, jest rewelacyjnie, nie?
Mróz po prostu po gaciach tam leci równo, ale nieważne, bo ja po prostu mam różowe okulary założone i jest super. Nie, nie, nie o to chodzi. Są dni, kiedy po prostu ja zwyczajnie jestem smutna, albo tak jak na przykład ostatnio śniło mi się, że mój chłop mnie zdradził z trzydziestodziewięcioletnią jakąś tam blondyną i mnie chciał dla niej zostawić, więc budzę się rano i się pytam, serio? Z trzydziestodziewięcioletnią laską? Tyle lat razem? On się patrzy, on już wie, o co chodzi, nie? On mnie po prostu przytula, mówi tak, tak, musisz po prostu yy, więcej leków chyba zacząć brać albo na terapię znowu pójść, bo głupoty, głupoty. Ale prawda jest też taka, że po tych lekach yy, bardzo często mam takie wyraziste sny. Nie wiem, skąd się one biorą, ale one są naprawdę z kosmosu. I czym ja to mam? A, i są dni, kiedy ja zwyczajnie mam wszystkiego dość. Yy, Najlepiej to bym w ogóle została w domu i to już w ogóle zauważyłam ostatnio, że ja nie mam ochoty bardzo często spotykać się yy, z ludźmi, wychodzić do ludzi, po prostu wolę siedzieć w domu i kiedyś na przykład nie rozumiałam, bo mój mąż taki od zawsze był, że on wolał usiąść sobie ze mną w domu, obejrzeć jakiś film, a ja wiecznie energiczna, więcej chciałam przebywać poza domem, być wśród ludzi. Oczywiście tak nadal jest, tylko że to jest wszystko takie bardziej ułożone. Yy, Ja naprawdę wolę się izolować, wolę sobie posiedzieć w domu, odpocząć. Popatrzę sobie na meble, patrzę, kurz leży, to ja też poleżę. Więc zasadniczo moje weekendy wyglądają tak, że ja sobie leżę, odpoczywam, prześpię się i jak się zmęczę, to znowu sobie poleżę. I tak to wygląda. Czasami wstanę, włączę oczywiście pralkę i Grażyna, aby podkurzała w domu. O, to jest rewelacyjny wynalazek kobiety, po prostu mówię Wam, Roborock, rewelacja, polecam, jeszcze z funkcją mopowania. A czy mopowanie to może za duże słowo, ale w ogóle mówię za dużo tematów, ale to jest standard u mnie, naprawdę. Yy, Ale wracając do tych takich rzeczy poważnych, chociaż patrząc na mnie, to ciężko jest uważać yy, yy, rzeczy, które płyną z moich ust za poważne. Ale ja mam palmę, ja dzisiaj jestem po prostu crazy, nie? Ale serio, yy, nie ma takiego czegoś według mnie, yy, że coś w naszym życiu dzieje się przypadkowo. Yy, przypadkowo, o, może inaczej, yy, jest coś takiego. Przypadkowo do naszego życia wkradają się niektóre osoby, ale tylko my decydujemy, yy, które osoby z nami zostaną na zawsze, forever. Yy, I które osoby wnoszą w nasze życie yy, to coś, co nas naprawdę podnosi na duchu i dodaje nam skrzydeł i wiatru w żagle.
I trzeba być na tyle mądrym i na tyle świadomym, żeby móc też odciąć się od osób, które nas po prostu krzywdzą, a to jest niezmiernie ciężkie, bo są różne przypadki. Niekiedy na przykład takimi osobami, które nas ranią, są osoby z rodziny. I dajemy takiej osobie raz szansę, drugi raz szansę, trzeci raz szansę, gdzie normalnie byśmy się już przy pierwszym, przy pierwszej próbie poddali, ale z racji tego, że to jest osoba nam bliska, no to próbujemy. Ale nieraz po prostu trzeba dojść do tego, że po prostu nie warto. I myślę, że y, diagnoza, nawet jeśli jest podejrzenie tej choroby tak ciężkiej, tak trudnej, złożonej, daje nam bardzo dużo do myślenia w kwestii naszego życia. Yy, mamy na pewno większą świadomość życia, odbieramy wszystko inaczej. Naprawdę. Ja wiem, że to brzmi jak z kosmosu, ale ja nie umiem tego inaczej Wam zobrazować. Ale tak jest. Wiele rzeczy jest ważnych, mniej ważnych. Yy, I człowiek cieszy się naprawdę z tego, że yy, przylatuje mi tutaj na przykład yy, wróbelek i ćwierka, nie? No, człowiek się z tego na przykład cieszy, bo jest taki wspaniały. I kiedyś nie sądziłam, że będę się wzruszała takimi rzeczami jak piękny zachód słońca. Nie sądziłam, że kiedyś po prostu pojadę sobie sto kilometrów od domu nad jakieś jeziorko i będę czuła się najszczęśliwiej na świecie, bo będę patrzyła, jak moje dziecko pluska się w wodzie, a obok mnie będzie mój małżonek. I ja po prostu będę miała takie poczucie, że jestem naprawdę szczęśliwą osobą i mam od losu i od życia dostałam naprawdę bardzo dużo. I kiedyś człowiek myślał inaczej, że no jak wakacje to tylko Malediwy, ewentualnie Karaiby. Yy, I, i tyle. No wiadomo, że cały czas człowiek tak myśli, nie? Ale jednak cieszy się z tego, co ma. I dopóki ktoś nie przeżyje takiej traumy, takiego wydarzenia w, w swoim życiu, myślę, że nie jest w stanie zrozumieć, o czym ja mówię. Absolutnie ja Was nie dyskryminuję, tylko po prostu stwierdzam, ja mam swoje zdanie, Wy możecie... Ja mam prawo mieć swoje zdanie, Wy macie prawo mieć je w dupie, za przeproszeniem. Taka prawda. Tak to wygląda. Ale bardzo bym chciała, żeby każdy żył świadomie yy, i nie musiał się yy, otrzeć o diagnozę, nie musiałby mieć takiego drogowskazu rzuconego przez życie. Ale chyba tak się nie da, bo to... Ja nie mówię, że tylko... O Boże. Tylko rak i ciężka choroba są takimi drogowskazami. Nie. Są bardzo różne przypadki i każdy, myślę, ma taki odosobniony, jest każdy jest odosobnionym przypadkiem i każdy ma Takie rzeczy właśnie w głowie, które całkowicie go zmieniają. Niektórzy twierdzą, że na przykład zrobiłam się y, aspołeczna. Y, to, że jestem wredna, to mówią już od zawsze. Y, no nie jest wredność moim zdaniem, tylko to jest po prostu wyrażanie własnego zdania i opinii, ale to nieważne, tak? Y, ja myślę, że chciałabym bardzo, żeby nikt nie musiał stykać się ze takimi traumatycznymi przeżyciami, które ukształtują um, tą osobę w danym momencie i kiedy po prostu powiedzą stop, ty Zośka, Zbyszek, weź no zobacz, wyjrzyj przez okno, zobacz jak tu jest pięknie, zobacz, masz dziecko zdrowe, masz gdzie spać, masz pracę, masz co jeść i masz fajnych przyjaciół i masz rodzinę i to jest po prostu już luksus taki, który naprawdę nieliczne osoby mogą się tym poszczycić. Tylko że no właśnie my tak nie potrafimy. Ja myślę, że to każdy człowiek tak ma, że chce od życia cały czas więcej, więcej, więcej. I ja mówię, w tym nie ma nic złego, absolutnie, bo ja sama mam marzenia, nie? Ja chcę dom wybudować, działkę kupić i w ogóle, nie? Yy, I kupić swoje ukochane auto, no ale jak go nie ma, to przecież ja też w tym momencie nie będę się stresowała i przejmowała tym, że no kuźwa, yy, nie stać mnie na willę za milion, yy, ani za, na samochód za dwieście tysięcy, tak? No nie mam, to nie mam, ale mam swoją cytrynę, którą kocham i, yy, i mogę sobie nią tutaj furać po mieście, tak? No. Jest fajna. Czasami mnie tylko denerwuje, bo jej się check engine włącza, ale to nieważne. My tam się dogadujemy, ja po prostu ją rozumiem, to jest kobieta. Mówię o moim aucie oczywiście. Także życzę wszystkim, żeby nie musieć yy, przechodzić przez taki etap, który będzie nas y, ukierunkowywał, w którą stronę powinniśmy iść w życiu, co powinno być dla nas ważne, y, a co mniej ważne. I zawsze rozmowę właśnie z dziewczynami, które do mnie się odzywają, yy, zaczynam od tego, że pytam oczywiście, na jakim są etapie, yy, ewentualnie jakie są wyniki, czego się boją, jak sobie z tym radzić, co można zrobić. I każdej też mówię, że dobrym rozwiązaniem jest wizyta u psychoonkologa bądź psychologa, zależy. Bo mimo tego, że ja od najbliższych słyszałam wielokrotnie to, co mówił mi psycholog później na terapii, to jednak jak ci powie to Boże, znowu! Powie ci to obca osoba, yy, która tak jakby jest obiektywna. To jakoś bardziej to dociera, ja tego nie rozumiem. Naprawdę, naprawdę. Dziwne sprawy. Naprawdę. No ale do rzeczy. Bardzo Was proszę, zróbcie sobie techniki relaksacyjne. Wejdźcie w głąb y, swojej duszy.
I na niektóre rzeczy zwyczajnie miejcie po prostu wywalone. Bo może być tak, że jutro rano się nikt z nas nie obudzi, bo spadnie na nas, nie wiem, meteoryt. Nie wiem, po prostu COVID nas zmiecie z powierzchni ziemi. Albo cokolwiek innego. No nie wiem, nie wiem. Ja na przykład bardzo mało rzeczy planuję. Nie planuję praktycznie w ogóle. I, i to powiem Wam, że to jest yy, zabawne, bo yy, ilekroć rozmawiam z dziewczynami po chorobie nowotworowej piersi, znaczy no, no, z takimi akurat mam styczność, tak? O, to mówią, że one nic nie planują. Że znudziło im się planowanie. Nie ma sensu planować. I tak jest, że człowiek nagle mówi, no tyle było planów, a tu przyszła diagnoza i ciul z tymi planami, tego nie ma. Albo przychodzi taki moment w życiu, że te twoje wszystkie plany to możesz sobie wywalić po prostu do kosza, nie? Bo to są tylko twoje plany, a los obrał inny kierunek dla ciebie. Także powiem Wam, że nigdy nie sądziłam, że będę tak głęboko w ogóle rozkminiać sens istnienia, intensywność koloru trawy i błękit, błękitu nieba. Ale serio, ja to powtarzam za każdym razem. Mam takie piękne wspomnienie, jedno z takich najpiękniejszych naprawdę. Do tego woreczka najpiękniejszych wspomnień mogę go włożyć. Jak byłam po drugiej chemii, byłam mojej babci, w, bo mój mąż musiał wyjechać do pracy na targi. I byłam u niej z moim pieskiem, moimi świnkami, moim dzieckiem. I naprawdę, to był, pamiętam, czerwiec. Wyszłam sobie z moją babcią przed dom, piłam zieloną herbatę, patrzyłam, jak dziecko biega sobie z piłką i w ogóle pies tam szalał i tak dalej. I to jest najpiękniejsze wspomnienie, była taka piękna pogoda w ogóle, takie błękitne właśnie niebo. I ja byłam przeszczęśliwą osobą, mimo tego, że byłam w chustce, byłam po chemioterapii, wiedziałam, że walczę z rakiem. To było najpiękniejsze, jedno z najpiękniejszych wspomnień z całego mojego życia, a na pewno najpiękniejsze wspomnienie z całego leczenia. Naprawdę. To, to, że widzę, jak to dziecko się bawi, jest obok moja babcia, pijemy sobie tą zieloną herbatę, jest tak naprawdę po prostu błogo. I niczym się nie przejmowałam. Niczym. Absolutnie niczym. I tak teraz z perspektywy czasu sobie myślę, że no, każdy mnie też pyta, ile kosztuje leczenie onkologiczne. To zależy. Jak masz trochę więcej szczęścia, to, yy, to mniej. Jak masz trochę mniej szczęścia, to więcej. Jak będą jakieś komplikacje i, yy, i trzeba będzie po prostu wyłożyć jakąś kasę, no to wyłożysz tą kasę, bo z kasą jest o tyle dobrze, że zawsze da się ją jakoś zorganizować.
Ja teraz sobie tak myślę, że zawsze się zamartwiałam tego, że o Boże, bo nie będziemy mieć pieniędzy, co wtedy będzie? Ja o tym nie myślałam, jak chorowałam. Jak musiałam trzy razy w miesiącu do Gdańska jechać z Radomska, pięćset kilometrów. Każdy taki wyjazd, no to wiadomo, to no, e, auto na wodę nie jeździ. Kasa i wiadomo, no, wizyty, opatrunki. Wtedy się to nie martwiłam i jakoś pieniądze się znajdywały, więc to jest w ogóle niesamowite, że człowiek tak yy, wcześniej się tym zamartwia, a później jak przychodzi taka ciężka sytuacja, to ma to po prostu w tyłku, w czterech literach, olewa to. I problemy się same rozwiązują. Czemu ja tak ziewam? Ej, serio, po prostu masakra. Dobra, dosyć tego coachingu, yy, bo to nie, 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 nie chciałam Wam tutaj robić coachingu life'owego, tylko po prostu chciałam Wam tak opowiedzieć, jak wygląda yy, taka pierwsza rozmowa z pacjentkami, bardziej taka od strony emocjonalnej, właśnie życiowej, niż od y, strony medycznej. I wiecie co? Ja się bardzo cieszę, że są kobiety, które dzwonią do mnie i mówią: ej Alka, potrzebuję pomocy, bo wiem, że działasz w fundacji. I ja y, nie będę się wywyższała, nie będę mówiła, że oho, bo ja jestem z fundacji, nie? Nie, po prostu mnie jest strasznie miło i ja się czuję naprawdę bardzo Wam potrzebna. I to jest niesamowite, bo taki jest mój cel i taka jest moja misja. A dodam tylko, że dostałam zaproszenie do Warszawki na rozmowę. Do... Nie powiem do kogo na razie, potem będę mówiła. Będę mówiła o depresji. Też mnie to um, cieszy, naprawdę mnie to cieszy, że nie tylko y, moje konto na Instagramie, czy tutaj kanał na YouTubie, w ogóle moja osoba kojarzona jest z rakiem piersi, ale też z depresją i ktoś chce ze mną porozmawiać na ten temat, bo to jest również ważny temat, który warto podnosić. A myślę, że każda taka historia osobista opowiedziana przez osobę, która zmaga się z depresją, jest niezmiernie ważna dla osoby, która w tym momencie nie wie, co ma ze sobą zrobić, bo podejrzewa, że, że ma stan depresyjny, który by wypadało zdiagnozować. Więc ja myślę, że to jest taki krok do przodu ogromny. A ja, że tak powiem, czuję się na siłach, żeby o tym opowiadać, więc to jest też niesamowite. Jakby to mój syn powiedział, ale Wam dzisiaj nie powie, ponieważ y, mój superhero y, wyrwał dzisiaj dwa zęby, mleczaki, y, więc siedzi w pokoju obok i, i po prostu czeka, aż mu troszeczkę y, ból przejdzie. Jakby mój syn powiedział, mój menadżer, y, Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i włączcie dzwoneczek. Chyba nic nie pomyliłam. Pozdrawiam Was wam serde- wam. Poz- pozdrawiam Wam serdecznie. Życzę fajnego tygodnia. Ja od jutra zaczynam dwa dni pracy zdalnej. E, także no wolałabym normalnie chodzić do pracy, ale co poradzić. No. Jak trzeba, to trzeba. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was serdecznie. Bye!